Teraz będziemy kroić.
Jesteśmy w klasie drugiej B w Publicznej Szkole Podstawowej nr 24 w Opolu. Dzieci przygotowują owocowe sałatki. Kto mi z Was powie, z jakich owoców przygotowujecie sałatki? Marcel.
Robimy sałatki owocowe z jabłek, gruszek, winogron, bananów, z kiwi.
Kto mi z Was powie, dlaczego rano jemy śniadanie?
Żeby mieć siłę, żeby przechodzić przez zaspy w zimę.
A kto mi z Was powie, jakie witaminy są w tych owocach? Maksu.
A, B, C, D.
A kto mi z Was powie, czy śniadanie daje moc?
Daję, bo jesteśmy silni, zdrowi, odporni, mamy dużo siły, możemy biegać.
Bo? Mam nadzieję, że dzieci z drugiej B będą silne, zdrowe i wytrwałe przez cały dzień. Dziękuję Wam serdecznie.